Jakieś tu wózki stoją. Ty, jest jakiś młody.
No to na pewno złom tu będzie.
Halo, halo! Złomu, złomu, chcę jechać do domu. Młody, dawaj złom!
Chyba idzie, zobacz, ktoś idzie.
Dawaj! Tam, Marek.
Przemek.
Janusz?
Przemek.
Posłuchaj, jeżdżę, zbieram złom. Nie masz jakiś tam trochę złomu?
No jakieś tam skrawki mam.
Można wejść i uprzątnąć?
Proszę, wejdźcie.
Mogę?
Pewnie, proszę, zapraszam.
Ty, Janek, za co to? Producent traków taśmowych?
Tak, to są traki taśmowe do przecierania drewna maszyny.
Jakiego drzewa?
Okrągłego, panie Marku.
Marek mam na imię! Nie ubliżaj mi!
A jak to działa? Jak to w ogóle działa? Przemek?
Cicho bądź!
To zobacz, ojciec, taka profesjonalna maszyna.
Wiesz co? Daj mi jakieś krzesełko.
Krzesełko tutaj jest, ale ja muszę na nim przecierać.
Ale nie.
A inaczej, małe krzesełko, że ja usiadłem, bo mnie nogi bolą, a ty mi pokażesz, jak ten trak chodzi, dobrze?
No. O, widzisz, możesz sobie błazerię powycinać do domu.
Idealnie.
Przemoż?
Tak?
A ten balik drewna można tak przekręcić?
Można go przekręcić, obkręcić.
I zrobić z niego tak, a słuchaj mnie, zrobić z niego taką belkę kwadratową?
To ja już nie zrobię, tylko Januszek zrobi, bo to jest prosta maszyna.
A nie, posłuchaj, ja się pytam, to pokaż, pokaż!
To niech siada.
Jak? Janek, siadaj!
O, siedzę i jak to się...
No i tu masz, maszyna jest dziecinnie prosta. Tutaj masz głowica góra-dół, piła start, posuw, że sama maszyna jeździ z potencjometrem, ustawiasz sobie prędkość i masz, przejedź się. Tutaj masz do tyłu, tutaj do przodu. Proszę.
Czekaj.
Różne są rodzaje tych traków, że same jeżdżą, trzeba pchać w zależności to jaki model chce.
Ojciec, zobacz, jaka prościzna, jadę.
No i o to mi chodziło.
Nawet w tartaku bym mógł pracować.
Trociny żreć, berkami srać. Ty. I o to mi chodziło.
Widzisz, jaka beleczkę zrobiłem?
Mam pytanie, jak to długie może być? Ta prowadnica, czy nie wiem, jak to się nazywa?
Od 6 do 20 metrów może być torowisko.
Ile trwa, jak zamówienie składam, termin odebrania towaru?
Około 3 tygodni potrzebujemy, żeby zbudować tą maszynę.
A gwarancja na nie? No.
Tak, gwarancja jest na rok czasu.
Na rok czasu. Serwisujecie też?
Tak, serwisujemy po całej Europie i po kraju.
Cena się różni od długości prowadnicy?
Nie, to się różni od modelu maszyny.
Aha, od modelu.
Każdą maszynę się układa indywidualnie pod klienta, tak.
Na klienta.
Widzisz, tutaj Januszek jest wygodny, to z fotelem ma. Tam jest podstawowa wersja, że trzeba pchać ręcznie. Możecie podejść, zobaczyć, też bardzo leciutko jeździ.
Mam pytanie, Przemek.
Tak?
To on musisz go pchać, nie możesz jechać.
Tak, pchać, ale to bardzo leciutko idzie, zobacz. Ja pchnę, to sama maszyna jeździ.
No Januszek, fajne te traki, co?
No, fajne. Ja już dom chciał kiedyś stawiać.
No, na ciebie chcę stawiać, co? I chyba zastanawiam się, czy tego nie kupić. O.
A jaka to w ogóle oszczędność jest?
I to jest bardzo prosta matematyka. 220 kosztuje drzewo z lasu, a krokwie 700 zł.
A dawaj mi czapeczkę, to obiecałeś czapeczkę mi dawać.
Tak, mam tutaj na 25-lecie naszej firmy wyjątkowe prezenty. Bluza 8XL, taka duża jak nasz trak. Tu jest dla ciebie 3XL, a tutaj dla ciebie 8XL.
O.
O, ja kocham bluzy bardzo, a jest ciepło. A wiesz, kupić drzewo surowe i z niego zrobić z pół roku poleży, żeby wyschło i można zrobić krokiew. A jak ty mówisz, że jest tyle oszczędności, to lepiej i mi się na takim domu trak spłaci. I jeszcze jak sąsiadom potnę, to jeszcze mi zarobi.
Dokładnie. Tutaj masz wizytówki, dam ci więcej, jakbyś zgubił.
O, traki, traki, o, traczki. O, i transport, i od razu transportujesz, o.
Tak, od razu transportujemy i możemy u klienta zamontować maszynę.
No dobra, do zobaczenia.
Dobra. Jak się zdecydujecie, to przywiozę wam tutaj ode mnie z firmy.
Dziękuję, miło było poznać.
Widzisz, poszliśmy po złom, ale może traka załatwi.